Hello, hello. Za mną znajduje się miasto, panorama piękna, miasta Motovun, które znajduje się na takim oto wzgórzu, a ja stoję na jakiejś gigantycznej ławce. Kilka ujęć z drona zostało zrobionych. Teraz ruszamy zwiedzić to piękne średniowieczne miasto z pięknymi obronnymi murami.
Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w autobusie.
Dokąd jedziemy?
Tylko, że jedziemy do... na górę. Na górę.
To miasto znajduje się w środkowej Istrii, a jego początek sięga już starożytności. Jak głosi Wikipedia, jest to najbardziej, najlepiej zachowane miasto średniowieczne Istrii. No to teraz już bez zbędnego gadania, po prostu zwiedzamy. Idziemy, idziemy, mijamy różne sklepy z truflowymi pysznościami. A to dlatego, że Istria jest też zagłębiem trufli, gdzie rosną gdzieś tam pod ziemią jedne z najlepszych podobno na świecie. Nie wiem, nie znam się. Przyjmuję, że tak jest. To jakaś ekstrawagancka maszyna do tworzenia brandy, jak myślę, ponieważ w sklepie sprzedają właśnie brandy. Brandy, brandy.
Na samej górze tego miasta znajduje się kościół mojego imiennika, świętego Stjepana, jak tutaj napisali. A tam widać, niestety nie ma organu. Szczerze spodziewałem się, że, będzie, że będą tu tłumy turystów, coś się nie mogę wysłowić. Na szczęście nie ma ich wcale tak dużo. Może godzina jest dobra. Jest jedenasta trzydzieści.
Cześć, jestem na... Na jak, jak myślicie, na czym jestem? Dam wam pięć sekund do myślenia. Już? To jeśli tak, to, to napiszcie w komentarzach, jak myślicie, co. Yy, powiem wam teraz, bo nie przewijajcie. Yy, jesteśmy na murach obronnych.
A tam...
Ja, ja jestem na murach obronnych. O nie, jeśli mu czapka by spadła, to by było masakra.
Tam są jakieś zarąbiste winnice. Mhm.
No, muszę być podachać.
Tak.
Zakopnie jak z kuzmy.
Na wieżę widokową także można sobie wejść, ale my już nie wchodzimy, no bo cóż za mogą być lepsze widoki niż te, które widzieliśmy przed chwilą z murów obronnych. Ale można. Jeszcze kilka informacji praktycznych. Właśnie wracamy już z miasteczka, ponieważ parkuje się na samym dole pod miasteczkiem. Tam jest parking płatny. Stamtąd busikiem się jedzie w ciągu jakichś trzech minut na górę. Później się zwiedza miasteczko. Wystarczy godzinka i miasto jest zwiedzone. Chyba że ma się zamiar wstąpić do jednej z restauracji, to można posiedzieć tam dłużej i spróbować pyszności z truflami. Jesteśmy w mieście Porec. To kolejne już miasto, które zwiedzamy w Chorwacji. Idziemy na starówkę, bo tylko to nas interesuje.
Co możesz powiedzieć o tym mieście?
Jest bardzo ładne. To wczorajsze podobało mi się bardziej, ale jest bardzo ładne. Za to Max ma najlepszą zabawę ever.
Tutaj, jak widać, można sobie wykupić wycieczkę do Wenecji, ponieważ to już całkiem niedaleko.
W cieniu. Wreszcie w cieniu.
Co powiesz?
Że wreszcie jestem w cieniu. Latał papierek i wreszcie go złapałem. Okazało się, że to był paragon za dwieście trzydzieści kunów.
Miasteczko jest to typowe miasteczko turystyczne, położone na zachodniej części Istrii. Cóż mogę powiedzieć, jest to typowe takie miasteczko jak dla mnie, dla ludzi, którzy lubią się szwendać między uliczkami. No jesteśmy tutaj na starym rynku, nie jest on jakiś wielki, można go obejść sobie spokojnie w godzinkę. Poszwendać się właśnie między uliczkami, żeby porobić fotki, czy po prostu podziwiać architekturę. Wokół miasta, jak tutaj wszędzie dookoła, są różne plaże i właśnie jedną z nich spróbujemy znaleźć.